Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Na Tapecie. Dzisiaj na tapetę bierzemy dosyć fajną mapę, lubię na niej grać. Jest to mapa Murowanka. Tryb standardowy. Dużo się ta mapa nie różni, tryb standardowy czy tryb spotkaniowy. Także nie będę tutaj omawiał trybu spotkaniowego. To są tryby podobne w sumie teraz, tak jak wspomniałem chyba w pierwszym odcinku, te tryby, czy gramy spotkaniówkę, czy gramy tryb standardowy, to i tak jedziemy do końca, więc będę omawiał tutaj tryb standardowy. No i zacznijmy od omówienia krótko mapy. Tak naprawdę mamy tutaj trzy drogi ataku lub trzy drogi <laughs> obrony, tak? Czyli lewa flanka tutaj, środek, wioska oraz prawo, czyli lasek. Wiadomo, w lesie się dużo nie dzieje, chociaż nie zawsze, nie zawsze. Z reguły las jest takim miejscem do kampienia, wioska jest miejscem do spotowania, a tutaj po lewej zawsze dzieją się <laughs> fajne rzeczy. Można szybko tam zginąć, a można też szybko i łatwo damage'a nastukać. Także zacznijmy od czołgów ciężkich, jak zawsze na początek. No i omawiamy w tym momencie kapa zielonego, czyli kapa górnego. Troszkę powiększymy sobie pisaczek. Ok. Czołgi ciężkie, tak? Widzę je na lewej flance. Czołgi ciężkie powinny jechać na lewą flankę i nie wyjeżdżać też zbyt daleko. Czołgi ciężkie powinny się ustawić w kwadracie B3 tutaj, ewentualnie nawet tutaj troszeczkę w tych zabudowaniach. Dlaczego? Już zaraz powiem. Więc tutaj w tych okolicach, jeśli nie ma dużego natarcia, tak, mogą podjechać sobie troszeczkę tutaj, no raczej na górkę nie powinny wjeżdżać, jest to dosyć ryzykowne, ponieważ czołgi ciężkie są wolne, tak, bardziej widzę tu rolę medów, czyli te wzgórze, tutaj jest wzgórze, czołgi ciężkie powinny z górnego kapa po prostu ominąć, prowadzić natarcie dołem koło drogi, ewentualnie bronić się tutaj w tych zabudowaniach, ponieważ artyleria, jeśli jest, to strasznie tutaj łupie. No i tak jak powiedziałem na początku, czołgi ciężkie, lewa flanka, jeśli przebijamy się, no to lewą flanką atakujemy i lecimy do końca. I tu jest miejsce dla czołgów ciężkich z górnego kapa, z dolnego kapa również możemy bronić się tutaj.
tym obszarze. Tutaj ta górka osłania nas od ostrzału z prawej strony. Nie wjeżdżamy też na górkę, ponieważ mogą nas paziować czołgi z lasu, z wioski, a nawet z lasu, o tak. Jeśli tutaj nie napotkamy żadnego oporu, oczywiście możemy przedrzeć się dalej z tego miejsca właśnie tutaj, ale wtedy musimy uważać na czołgi ciężkie, które znajdują się, tak jak wspomniałem wcześniej, w tych obszarach i one mogą się tam bronić i przy okazji mieć wsparcie artylerii. Więc tutaj na pewno zgranie zespołu i doświadczenie bardzo dużo daje na tej mapie. I to jest chyba główna droga czołgów ciężkich. Oczywiście jeśli jakiś czołg ciężki pojedzie w las jeden od górnego kapa lub tutaj w ten zagajniczek od dolnego kapa, też się nic nie stanie, ale te miejsce raczej przeznaczone jest dla czołgów innych, tak? Innych typów czołgów. Chociaż czasami heavik, dobry heavik potrafi tam zatrzymać natarcie, które idzie właśnie lasem, więc tutaj jeśli zobaczymy jakiegoś heavika w lesie, od razu nie wyzywajmy od nubów, ale nie może tam też jechać cała drużyna, bo to nie o to chodzi. Tak jak wspomniałem, na lewej flance zawsze się najwięcej dzieje i tu powinny znaleźć się heaviki, na pewno większość. Więc to jest zadanie heavików na tą mapę, na mapę Murowanka. Teraz czołgi średnie. Czołgi średnie powinny... Mają dużo zadań tutaj, tak. Czołgi średnie powinny wspomagać czołgi ciężkie. Tylko tak, jeśli nasze czołgi ciężkie od górnego kapa atakują tędy, medy oczywiście mogą zagrać podobnie jak czołgi ciężkie, jako że medy są szybsze od czołgów ciężkich, mogą wjechać na górkę. Jeśli tutaj rozgrywa się akcja, jeśli tutaj są czołgi wroga, nasze heaviki atakują z tej strony. Medy oczywiście mogą wjechać na górkę i próbować oflankowywać czołgi wroga. Jeśli napotkają ostry opór z tej strony, ostrzał z tej strony, oczywiście ich szybkość pozwoli na szybkie wycofanie się. Także tutaj na pewno czołgi średnie wspomagają hateki. Identycznie jeśli zaczynamy z dolnego kapa, jeśli nasze hateki już przedzierają się tutaj, w tą stronę i tutaj napotykają opór czołgów ciężkich przeciwnika, możemy wjechać sobie tutaj na górkę i próbować oflankowywać czołgi ciężkie. Tutaj czołgi średnie bardzo mogą być pomocne dla hateków.
Jest to bardzo ważne, ale tak jak wspomniałem, zgranie i doświadczenie to podstawa na tej mapie. Tutaj czym więcej zgrania, tak, dobrego zgrania i doświadczenia naprawdę, naprawdę góruje to i daje dużą przewagę. Dalej, czołgi średnie. Czołgi średnie mogą oczywiście także pojechać w las. Tutaj zaczynając od górnego kapa, najlepiej nie podjeżdżać dosłownie tutaj, nie jechać w ten obszar. Można ustawić się troszeczkę dalej, aby mieć widok na wioskę, mieć widok tutaj na ten zagajnik oraz mieć widok na te góry. Tak jak wspomniałem na początku, z lasu można paziować na te górki, na pas 3. Tylko tak, jeśli ustaniemy tutaj w tych kwadratach, wróg może popędzić sobie tutaj, więc nie może być duże skupisko czołgów tutaj. Tutaj też musi stać jeden czołg, przynajmniej do świecenia tego kwadratu 0. Jak wspomniałem, w lesie dużo krzaków, dużo drzew. Naprawdę ciężko wykryć jest tam jakiś czołg. Więc także medy mogą tutaj stać w lesie, ewentualnie jeśli natarcie jest prowadzone od górnego kapa właśnie przez las, też się tutaj przydadzą. Oczywiście, jeśli tak jak wspomniałem na początku, medy stoją w lesie, to nie wszystkie. Nie wszystkie one naprawdę tutaj na tym obszarze są bardzo, bardzo pomocne dla hateków. Zaczynając od dołu, medami można ustawić się z prawej strony, można ustawić się tutaj. Tu są dwa domy, które zasłaniają nas zarówno od tej strony, no i od strony lasu. Możemy wyjeżdżać i próbować paziować tutaj, wychylać się lekko, próbować paziować coś, jeśli jest wyświecone w lesie. Punktem obrony prawej strony dolnego kapa jest ten zagajnik. Częsty błąd popełniany przez w sumie czołgi lekkie. Tutaj stają w tym zagajniku i próbują się bronić, paziować las. To jest dobre miejsce, tak? Nie mówię, że to jest złe miejsce, ale błąd dla czołgów lekkich. Tutaj także mogą stać czołgi średnie i próbować paziować las. To jest dobre miejsce ostrzału także dla czołgów średnich, ale podsumowując, żeby to nie było takie zagmatwane, czołgi średnie pomagają hatekom i próbują tutaj flankować hateki przeciwnika zarówno jeśli zaczynamy z kapa górnego, jak i z kapa dolnego.
Czołgi średnie mogą także bronić lasu, bronić prawej flanki, mają dosyć uniwersalne tutaj zadanie, zarówno z lewej, jak i z prawej strony będzie dobrze. Tylko tak jak wspomniałem, w lesie nie może być za dużo medów, że wszyscy tam stoją po prostu, a tutaj hateki dostają po tyłkach w tych obszarach, a tam medy sobie stoją i czekają, aż tutaj rozegra się bitwa i potem albo już jest wygrana, albo jest już przegrana, zależy od hateków. Dalej, czołgi lekkie. Omówmy czołgi lekkie, które mają tutaj też ważne zadanie. Czołgi lekkie, moim zdaniem, zaczynając od górnego kapa, mamy tutaj tak naprawdę parę dróg dojazdu i parę dróg wyboru. Możemy wybierać, przebierać. Czołgi lekkie, jeśli mamy szybki czołg lekki, możemy sobie przeskoczyć bardzo szybko jadąc tędy w A1, B1, w ten obszar. Jeśli tu już mamy, jesteśmy osłonięci górkami i możemy spotować czołgi przeciwnika, które znajdują się w tym obszarze, co bardzo ułatwia pracę hatekom, a nawet artylerii. Więc tutaj jest dobre miejsce, tylko pod warunkiem, że tak, czołgi wroga <laughs> nie chwapią się do ataku. Jeśli podjadą gdzieś tutaj, no to już jesteśmy, że tak powiem, łatwym celem, tak? Jesteśmy łatwym celem, jeśli podjadą w ten obszar, my już ciężko nam będzie uciec, ciężko nam będzie cokolwiek zrobić i najprawdopodobniej wyparujemy, ale jeśli tutaj typowy dev się ustawia bardzo ładnie, możemy tutaj wjechać i spotować te czołgi i pomagać przy tym nabijać sobie damage po podświetleniu i pomagać hatekom. To jest jedna droga czołgów lekkich. Druga droga, dosyć dynamiczna i preferowana bardziej na początku bitwy, jest to zrobić kółko przez wioskę. Tutaj ten obszar w środku pozwala nam wyspotować czołgi, które jadą do lasu, tak, lub też które mkną sobie górką w stronę hateków. To jest bardzo dobre miejsce, tylko tu oczywiście uważajmy na domy, żeby nie wjechać w domy, bo jeśli się zatrzymamy, możemy bardzo szybko zlecieć. To jest, tak jak wspomniałem, na początku mapy, dynamiczna jazda, robimy kółko, ewentualnie dwa i uciekamy z powrotem. Po prostu patrolujemy ten teren, pozwala on nam na wyświecenie zarówno czołgów z lewej, jak i z prawej strony. No i oczywiście las, tutaj też może jechać czołg lekki, z tym, że jak wspominałem, czołgi średnie powinny zatrzymać się gdzieś w środku. Moim zdaniem czołg lekki powinien zatrzymać się gdzieś pod koniec tego lasu. Cały czas omawiam górnego kapa. Pod koniec tego lasu żeby świecić te czołgi, które jadą, bądź już są w zagajniku, lub które są w tych zabudowaniach. To jest moim zdaniem dobry wybór. Stoimy w krzakach, po prostu świecimy, tak zwany spot pasywny. Jeśli komuś adrenalina buzuje, może także próbować przejechać jakoś tutaj przez ten zagajnik, chociaż tego nie polecam, ponieważ tutaj szybko zlecimy, dostaniemy także buły stąd, no i w końcu panowie z zagajnika się zdenerwują, na nas wyjadą. Jeśli mamy tutaj spore wsparcie, możemy to zrobić, ale nie polecam. Polecam ustawić się gdzieś tutaj na obrzeżu lasu w jakimś krzaczku i po prostu świecić i dać popis innym działom, które znajdują się w lesie. To jest górny kap. Przejdźmy do dolnego kapa, tak jak wspomniałem. Tutaj troszeczkę inna sytuacja, nie mamy dobrego, nie mamy tutaj górki <laughs> po stronie dolnego kapa, więc możemy zrobić inaczej. Możemy szybko jakimś lekkim czołgiem przeskoczyć tutaj. Tutaj jest bodajże wieża ciśnień, zrobić kółko szybkie i wrócić szybko w stronę własnego kapa. Robimy takie kółko, które pozwala nam wyspotować czołgi ciężkie, które i średnie, które mkną, lub właśnie tego spotera, którego powiedziałem wcześniej, które mkną w tą stronę. Wtedy pozwala to naszej drużynie zorientować się, ile sił pojechało na tą flankę i ewentualnie się przegrupować. Można także zrobić dosyć ciekawy manewr, czyli pojechać tędy, spróbować wjechać w tą drogę, co pozwoli nam wyświecić tutaj te czołgi. Tak jak wspomniałem, można zjechać także tutaj i zrobić koło po wiosce, co pozwala nam jednocześnie przejechać przez lewą i środkową flankę. Tutaj, jeśli wyspotujemy te czołgi, możemy także wyspotować ewentualnie czołgi lekkie, które jeżdżą sobie po mieście. Dać popis, dać upust <laughs> i dać się wyżyć o TD-kom na czołgach lekkich. To jest także dosyć ciekawy manewr. Następnym manewrem jest typowy przejazd przez wioskę, tak jak wspomniałem wcześniej, robimy kółko, patrolujemy sobie po prostu ten obszar wioski, co pozwala nam wykryć właśnie spotery i tak samo spoterów i tak samo te czołgi. Następnym ruchem jest <laughs> jest przejazd do lasu. Tylko tak ja, tak jak wspomniałem, nie radziłbym stawać czołgom lekkim tutaj, tak? No, słabo, słabo. Czołgi lekkie, jeśli już są szybkie, powinny przeskoczyć sobie na początek lasu i ustać sobie tutaj w krzaki.
i po prostu stać i próbować spotować wszystkie czołgi, które są tutaj. Nie ruszamy się, spotujemy tylko dla naszych sojuszników, którzy znajdują się w tym zagajniczku. Spotujemy sobie lasek i bijemy, bijemy, w sumie my stoimy, tak, a sojusznicy biją ile się da i wybijają las, robią wycinkę. To zadanie czołgów lekkich. Przejdźmy do TD-ków. TD-ki też mają tutaj ważne zadanie. Tak naprawdę górny kap. Omawiamy na początku górny kap, więc TD-ki mile widziane są w lesie. Tutaj jeśli stoimy sobie w tych obszarach w lesie, pozwala to na ostrzał tutaj, ostrzał wioski oraz ostrzał tych gór, czyli czołgów ciężkich oraz czołgów średnich. I naprawdę możemy ładnego tu damage'a nastukać. Ewentualnie jeśli tutaj nasze hateki przegrały i idzie tędy atak ze strony wrogich hateków, my mamy tutaj ostrzał, możemy deko się cofać. Jeśli ktoś się świeci, to my możemy też odeprzeć ten atak, jeśli mamy dobre tedeki. No i tak jak wspomniałem, tutaj możemy atakować ten zagajnik oraz te zabudowania. Jeśli tutaj idzie natarcie, czołgi lekkie i czołgi średnie ewentualnie się przedzierają, możemy je bardzo ładnie wspomóc. To jest jedna z zalet tego lasku. Drugą drogą jest jazda równo z hatekami tędy, chociaż tutaj bardziej widzę te deki wieżowe. I jeśli nie mamy TDK wieżowego, musimy bardzo ostrożnie grać, bo tutaj mogą nas oflankować naprawdę na przykład medy, tak jak wspomniałem wcześniej. Dosyć ryzykowna, chociaż też stosowana tutaj też te deki jeżdżą, ale tak jak wspomniałem, bardziej widzę tutaj te deki wieżowe. Dobra, obracaną wieżą. Teraz dolny kap. Dolny kap jest bardziej kamperski dla TD-ków, ponieważ tutaj na tym wzgórzu są dosyć ciekawe krzaki, które pozwalają nam na ostrzał lasu, ostrzał wioski i ewentualny ostrzał tutaj czołgów, które atakują wzniesieniem. Tutaj w tym momencie, tutaj w tym obszarze te deki powinny się znaleźć. Naprawdę mają tutaj bardzo dobry ostrzał. Następną drogą jest droga tak, tutaj do zagajnika. Ustawiamy się przy zagajniku. Jeśli jakiś czołg lekki spotuje las, to naprawdę możemy tutaj zrobić miazgę TDK-ami. Nie polecam TDK-ów w miasto, nie ma sensu tak z dwóch stron dostawać. W sumie w mieście to widzę tylko czołgi szybkie, czołgi lekkie. Tak jak wspomniałem, miasto jest narażone na ostrzał z dwóch stron. Z dwóch stron, więc tutaj czołgi ciężkie, TDK-i, czołgi średnie też nie mają co robić, bardziej szybkie czołgi lekkie, które mogą coś tutaj wyspotować. No i na koniec artyleria. Artyleria Standardowo ustawia się gdzieś tutaj, bądź tutaj z górnego kapa. Czasami ustawia się tutaj, jeśli jest szybka, co pozwala jej atakować po linii prostej, co jest bardzo uciążliwe w pewnych momentach, ale podkreślam, tutaj mamy, jeśli mamy szybką artylerię, z dolnego kapa ustawiamy się tutaj przy kapie, tutaj w tych krzakach. O czym jeszcze nie wspomniałem, tak jak teraz zaznaczę. Tutaj mamy te krzaki, ustawiamy się tutaj. Nie wiem, czemu ludzie się tam ustawiają. Nigdy się tam nie ustawiałem, ale widziałem parę razy na randomach i nigdy to nic dobrego nie przynosiło. To jest taki typowy def. Może ustawić się tam Tedek, rozumiem Tedek, ale jeśli ustawia się tam Hatek czy jakiś inny czołg, to naprawdę krew mnie zalewa. Tutaj czołgi sojusznicze potrzebują pomocy, a tutaj stoi 3, 4 czołgi i po prostu czekają na wroga. Naprawdę typowy def. Nie polecam tego rozwiązania, ale wiem, że takie rozwiązanie się stosuje. Wiedzcie, że ja go nie polecam. Mam nadzieję, że omówiłem dosyć ciekawie wszystkie czołgi, wszystkie typy czołgów na dosyć ciekawej mapie, jaką jest mapa Murowanka. Jeśli macie jakieś własne taktyki, podzielcie się nimi w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania go, jeśli uważacie, że <laughs> dobrze prawię. To wszystko, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!